Poznajcie Largo, to dwuletni Golden Retriever. Ciekawy świata, radosny i niezwykle przyjazny ludziom. Largo ma jeszcze jedną niezwykłą cechę. Jest psim ratownikiem. Wspólnie ze swoim właścicielem Tomaszem Wójcikiem pomaga ludziom, pracując w Bielskiej Grupie Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża. W sobotnie przedpołudnie wraz z dwoma innymi psami, Bruno i Gamą, zjawił się w Galerii Olimpia.
Jest to jedno z, z miejsc na, na mapie, na mapie naszego kraju, które, które odwiedzamy z naszymi, z naszymi programami. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy tutaj być, że jesteśmy tutaj, zostaliśmy tutaj zaproszeni, że, mo-, że możemy tutaj być. Głównym, głównym celem jest po pierwsze nauka bezpiecznego kontaktu z psem i to dotyczy się zarówno dzieci z dysfunkcjami, ale tak naprawdę głównie z, z tym programem docieramy do dzieci, do dzieci zdrowych, jak również promowanie tematu dogoterapii i edukacja, edukacja rodziców, że to wszystko nie opiera się tylko na głaskaniu pieska, tylko że ma to, ma to cel, konkretne, konkretne zadania, a pies w tym wszystkim jest motywatorem do wykonywania pewnych ćwiczeń yy, przez dzieci.
Psy świetnie sprawdzają się w roli terapeutów, bo przede wszystkim nie oceniają. Dla czworonoga nie ma znaczenia wiek, pochodzenia czy dysfunkcja, jaką ma człowiek. Liczy się kontakt, dobra zabawa i chęć do pracy. Nie od dziś wiadomo, że są rasy, które są wyjątkowo mocno predestynowane do roli dogoterapeuty.
Bardzo często w go-, w dogoterapii pojawiają się goldeny, labradory, samojedy lub na przykład mniejsze psy jak kawaliery.
Dlaczego?
Mianowicie, jak na przykład, jak na przykład Golden to jest pies, który od samego początku był uczony do tego, żeby pracować, pracować z człowiekiem, więc jest też psem, który jest psem pracującym, użytkowym, jak również jego, coś, co sprawia, że jest, jest bezpieczne, ma bardzo miękki chwyt, czyli od samego początku był szkolony do tego, że w momencie, kiedy przynosi zwierzynę swojemu myśliwemu, ona jest nie-, nienaruszona, niezniszczona, co, co zapewnia też to, że w momencie, kiedy dziecko podaje pokarm takiemu psu, nawet jeżeli podaje jakoś nieporadnie, nie na otwartej ręce, to taki pies będzie go pobierał w taki sposób, że nie zrobi mu krzywdy.
A w jaki sposób czworonożni rehabilitanci pracują z chorymi milusińskimi?
Jeżeli na przykład mamy dziecko, które ma problem z chodzeniem i nie ma, nie ma ani ochoty chodzić, na przykład sprawia mu to rzeczywiście ból, czy do wykonywania pewnych, pewnych ruchów, jak na przykład wyprostowania ręki, dajemy mu do ręki smycz i to dziecko jest już jakby w cudzysłowie jakby, z-, może nie zmuszone, ale zmotywowane do tego, żeby, zmotywowane do tego, żeby tą rękę wyprostować, ponieważ pies bardzo chce iść na spacer i przyszedł do niego, bo bardzo go lubi i, dla, i dlatego, dlatego to motywuje dziecko do tego, żeby wyjść z tym psem przykładowo na, na spacer. Jeżeli mam przykład dzieci, które mają problem z otwarciem, z otwarciem dłoni, możemy na przykład dać mu tam przysmak, a pies spróbuje w naturalny sposób tą dłoń e, otworzyć.
Sobotnie przedpołudnie w Galerii Olimpia bez dwóch zdań należało do psich terapeutów.
Bruno, Largo i Gama skradły serca najmłodszych bełchatowian dosłownie w kilka chwil.
Bruno jest miły, y, ma miękką główkę. Bruno pomaga chorym dzieciom, y, żeby wyzdrowiały.
Czyli to taki pies lekarz?
Mhm.
Przyja- przyjacielski jest?
Tak.
A co z nim robiłaś? Widzę, tam jakaś szczotka jest, macie jakieś chrupki. Opowiedz, co wy dzisiaj tutaj robiliście?
Karmiliśmy go i czesaliśmy.
Powiedz mi, z kim ty się dzisiaj przyszłaś tutaj spotkać w Galerii Olimpia?
Y, Z psami, które leczą.
Co to znaczy, że pies leczy?
Y, Zachęca dzieci do tego, żeby się bawiły, żeby się ruszały i żeby były szczęśliwe.
Te psy to zajmują się leczeniem chorych dzieci i pomagają innym.
W powrocie do zdrowia, tak?
Tak.
A powiedz mi, jakbyś miała opisać e, któregoś z tych piesków, to co byś powiedziała? Jaki on jest?
No, Bruno to on jest taki mądry, miły.
Przyprowadziła mnie tu córka, która marzy o takim psie w domu, ale na razie musimy poczekać, aż starsza podrośnie, więc przyszłyśmy pooglądać psy, które pomagają dzieciakom, które są chore.
I rzeczywiście myślała pani o, o którejś z tych ras, które tutaj są?
Jak najbardziej, albo o Goldenie, albo o Labradorze.
Czemu?
Bo to psy szczególnie dobre dla dzieciaków. Bardzo łagodne, spokojne, które się chętnie z dziećmi bawią, które pozwalają się przytulać, które nie szczekają zazwyczaj. Takie psy dla dzieciaków właśnie.
Tak, ona od urodzenia generalnie uwielbia psy i nie boi się psów. Była zadowolona tu w ogóle z głaskania tych piesków. Ja myślałam o kupieniu jej pieska, ale bardziej jakiegoś mniejszego, typu jakiegoś jorka. Ale na razie chyba jest za malutka, także jeszcze poczekamy.
Zajęcia, które zorganizowano w Galerii Olimpia, przygotowano przede wszystkim z myślą o najmłodszych. Poprzez zabawę pracownicy Polskiego Centrum Dogoterapii chcieli zapoznać ich z zasadami bezpiecznego kontaktu z psem i uwrażliwić na potrzeby czworonogów.